Jedno przekonanie, które blokuje większość stylistek. I właśnie przez to wiele dziewczyn latami stoją w miejscu. Większość stylistek myśli, że nie możesz szkolić, dopóki nie wiesz wszystkiego. I że dopóki nie zgłębisz każdego aspektu swojego zawodu, nie jesteś gotowa na to, żeby dzielić się swoją wiedzą. Ale prawda jest taka, że nikt nie wie wszystkiego. Nawet najbardziej doświadczeni instruktorzy. To nie wiedza absolutna czyni cię świetnym nauczycielem, ale umiejętność przekazywania tego, co już wiesz, w sposób wartościowy dla innych. Bo jeśli masz swój sprawdzony schemat pracy, dzięki któremu masz trwałe stylizacje, wykonujesz je w optymalnym czasie, masz zadowolone klientki, to właśnie tego możesz zacząć uczyć innych. Nie musisz czekać kolejnych lat, zbierać miliona pucharów, odbywać tysiące kolejnych szkoleń. To, co dzisiaj już wypracowałaś, ma realną wartość. Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujesz, aby zacząć prowadzić szkolenia, to dobre szkolenie instruktorskie, które pokaże Ci, jak budować pewność siebie i prowadzić wartościowe szkolenie. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak krok po kroku zostać instruktorem i rozwijać swoją karierę w tym kierunku, to napisz do mnie wiadomość start.